Każdy z nas by chciał mieć kampera Integrę, przynajmniej takie były zawsze moje marzenia. Oczywiście to wszystko się zmienia w miarę korzystania z tego karawaningu, w miarę tak jakby poznawania jego i swoich potrzeb, ale skupmy się na razie na Integrach. To, co za mną stoi, zobaczcie, czy ktoś wie, co to jest? Tak właśnie wygląda pojazd. Na przykład tutaj to jest Fiacik, Fiat Ducato, który przyjeżdża do fabryki Dethleffsa. Z tego oto pojazdu powstanie właśnie Integra. Takie tutaj mamy i kokpit, nie mamy oczywiście w ogóle szoferki, jest rama do niektórych pojazdów, takich już jak na przykład Hymer. Hymer produkuje swoją ramę i tutaj nawet przyjeżdża tylko ta część z jakimś tam dodatkowym oczywiście tylnym zawieszeniem. Ale tak wygląda Fiat, który jest dostarczany do fabryki Dethleffsa i z niego powstanie jakaś naprawdę ładna, ładna Integra. ABC karawaningu, czyli podstawowe informacje dla tych, którzy dopiero wchodzą w świat tej formy wypoczynku. Dużo powiedzieliśmy już o tym, jak jest zbudowana Integra, czyli pojazd tak jakby całkowicie zabudowany. Zobaczcie. Nie widać tutaj w tym pojeździe szoferki pojazdu zabudowanego, czyli nie widać na przykład tej szoferki. Tutaj oczywiście na przykładzie Fiata Ducato, a zatem nie ma szoferki, jest całkowicie zabudowany pojazd. Dlatego to jest pojazd zintegrowany, czyli popularnie mówiąc integra. A przejdźmy sobie dalej. Zobaczcie, tutaj Piotr pokaże Wam. Zobaczcie, a to jest coś, co już oczywiście się kojarzy z Integrą, czyli przód pojazdu, czyli ten cały taki nosek. I tak to wygląda, słuchajcie. No, czy ktoś o tym sobie pomyślał, że to tak jest? Zwróćcie uwagę, są gotowe różne podwozia, w zależności od długości ramy oczywiście, w zależności od długości. I tutaj mamy taką specjalistyczną ramę, o której już wcześniej mówiłem. Zobacz, zwróćcie uwagę na to, że normalnie rama jest przedłużona tutaj w tym momencie, czyli jest oczywiście dużo, dużo wyżej. Tutaj, jak widzicie, to już jest specjalna rama. Nie widzę, czy to jest Alco, czy to jest jakiś inny producent, ale najprawdopodobniej Alco. No i oczywiście to zawieszenie dzięki temu jest dużo, dużo niższe. Powstanie tutaj piękna integra trzyosiowa. No i oczywiście tutaj będzie zabudowana podłoga, będzie dwuwarstwowa podłoga, czyli podwójna podłoga, wersja zimowa pomiędzy ramą, tą pierwszą warstwą podłogi i Drugą właściwą będą umieszczane zbiorniki, wszystkie instalacje, to wszystko będzie ogrzewane. Będziemy mogli nawet tutaj wrzucić narty. Nie wiemy, od jakiego to jest pojazdu. I tutaj jest również ciekawostka. Zobaczcie, to jest też rama taka dodatkowa, która jest właśnie do tej fabrycznej jeszcze domontowana, ponieważ to będzie bardzo długa jednostka i w tym miejscu będzie oczywiście garaż. Tak się prezentuje pojazd, który będzie zabudowany na taką wspaniałą integrę. Piotrze, pokaż tam, zobaczcie, o na przykład taka integra później wyjedzie. Oczywiście integry to produkt droższy, raczej produkt luksusowy. No a co za tym idzie, troszeczkę mniejsza produkcja, mniejsza sprzedaż. I z ciekawostek takich to w Europie sprzedaje się około 8% wszystkich pojazdów kempingowych, to są właśnie integry. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten materiał. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, a my przygotowujemy dla Was kolejne ciekawe materiały z tej pięknej Bawarii, z fabryki Dethleffsa. Dziękuję Wam bardzo.